Wiedzą o tym najlepiej konserwatorzy zabytków w Muzeum Historii Przemysłu w Opatówku. Właśnie mamy okazję poznać efekty pierwszej części dwuletniego programu, w ramach którego poddano konserwacji pięć unikatowych eksponatów z dziewiętnastego wieku. Zabytkowe dzieła Jana Kerntopfa czy fortepian skrzydłowy produkcji Antoniego Hofera przedstawiają historię produkcji tych instrumentów w Polsce. T V P Kultura poleca.